Od trzynastego wieku, po wielkiej bitwie pod Legnicą, gdzie zginął Henryk Pobożny, książę Śląska, jego małżonka, księżna Anna, funduje tutaj klasztor. Przychodzą najpierw benedyktyni, a po pięćdziesięciu latach sprowadzeni są tu ojcowie cystersi. I właśnie ojcom cystersom zawdzięczamy to wielkie dzieło, europejska perła baroku. Ale największą naszą radością i największym skarbem tej bazyliki, tego sanktuarium, to cudowna ikona Matki Bożej Łaskawej. Ikona, której początek datuje się na trzynasty wiek. Ta ikona została uroczyście koronowana przez świętego Jana Pawła drugiego w piastowskiej Legnicy drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Do krzeszowskiej bazyliki przyciągają rzesze wiernych z Polski, z Czech i Słowacji, z Węgier, Serbołużyczanie. Przychodzą tu prosić Maryję o wstawiennictwo, o potrzebne łaski, o błogosławieństwo Boże. I Matka Boża przyjmuje wszystkich, wyprasza dla nich łaski i błogosławieństwo. W naszym sanktuarium każdego dnia dzieją się wielkie cuda. Ludzie otrzymują tutaj wiele łask.
Krzeszów to przepiękne dzieło nie tylko ludzkiego geniuszu, ale równocześnie Krzeszów to jest miejsce, gdzie spotykamy się z sakrum, gdzie dotykamy świętości. To wszystko przemawia bardzo mocno do przychodzących tutaj turystów i pielgrzymów. Tak się składa, że Krzeszów nazywamy europejską perłą baroku. Jest to zaiste perła baroku. Jest to miejsce, gdzie nie tylko przebywają ludzie, którzy przychodzą się tu modlić, ale również odzyskiwać wiarę. Tak się szczęśliwie składa, że miałem okazję widzieć tych wszystkich, którzy przyjeżdżają z całej Europy, aby dotknąć tego przewspaniałego miejsca. Co więcej, żeby spotkać się z Matką Bożą, która jest Matką Bożą łaskawie słuchającą, która jest tą, która wspiera każdego przychodzącego do niej pielgrzyma.
Obok kościoła Matki Bożej Łaskawej stoi tutaj również przepiękny kościół Świętego Józefa z freskami Michała Willmana. To wielkie dzieło śląskiego Rembrandta, jak go nazywają znawcy. Przepiękne freski mówiące o życiu świętego Józefa, o tym życiu, które tak ściśle połączone jest z Jezusem i Maryją. Jako kustosz serdecznie Państwa zapraszam do Krzeszowa na Dolny Śląsk, aby zwiedzić to wielkie dzieło, aby zatrzymać się i pomodlić. Zapraszam i pielgrzymów z Polski, i pielgrzymów z różnych części Europy. Wszystkiego dobrego, dużo łask Bożych życzę z całego serca i oczekuję na Państwa przybycie. Szczęść Boże.